Jeśli te słowa dotarły aż tutaj, to nie jest przypadek. Są szczególne momenty w egzystencji, gdy dusza rozpoznaje prawdę znacznie wcześniej, zanim umysł zdoła ją zrozumieć czy oswoić. To nieustanne przeczucie, które nie daje spokoju i pozostaje gdzieś w tle świadomości, ma swoje uzasadnienie i głęboki powód. Życie próbuje zakomunikować coś, co bezpośrednio łączy się z tą opowieścią, z tym wyjątkowym połączeniem oraz z decyzją, której dłużej odkładać nie można. To nie groźba ani próba wywoływania lęku poprzez te wyrazy. Chodzi o prawdę, która domaga się wysłuchania właśnie teraz, zanim cisza spowoduje większe rany niż jakiekolwiek nieprzemyślane słowo. Dezorientacja odczuwana była niezwykle intensywnie. Zdarzają się dni, kiedy wszystko zdaje się stygnąć bez widocznego powodu. Gdy dystans fizyczny i emocjonalny rośnie w sposób nieproporcjonalny, a następnie przychodzą chwile, gdy pojawiają się oznaki, niespodziewane wspomnienia czy drobne gesty, które na nowo rozpalają płomień nigdy do końca niewygaszony. Ta emocjonalna niestabilność nie stanowi przypadku ani wytworu wyobraźni. Jest dokładnym odzwierciedleniem wewnętrznego konfliktu, który nie należy do osoby słuchającej tego przekazu, lecz pochodzi z drugiej strony więzi. Toczy się zażarta walka pomiędzy dumą a uczuciem, między strachem przed otwarciem się a potrzebą pozostania, między odcięciem się od relacji a odwagą zmierzenia się z własną prawdą. Wszechświat i energia obserwują to, co umyka gołemu oku. Dostrzegają te momenty głębokiej tęsknoty, które rodzą się, gdy nikogo innego nie ma w pobliżu. Zauważają ukrywany strach. Widzą słowa, które ćwiczone są przed lustrem, lecz nigdy nie zostają wysłane. Oraz decyzje, które odkładane są z braku odwagi. Ponieważ przyjęcie prawdziwego zaangażowania z konieczności oznacza zgodę na głęboką przemianę, a zmiana zawsze budzi niepokój. Przeraża, gdyż kochać autentycznie znaczy zrezygnować z kontroli, rozmontować mechanizmy obronne budowane latami oraz wkroczyć na nieznany szlak, na którym udawanie obojętności przestaje być możliwe. Być może zrodziło się pytanie, czy sytuacja nie jest idealizowana, czy nie oczekuje się zbyt wiele od czegoś, co wydaje się być w martwym punkcie, albo czy to połączenie jest rzeczywiste, czy tylko iluzją wynikającą z potrzeby bliskości. Ta wątpliwość boli głęboko, ponieważ męczy serce, wyczerpując je uczuciem, że więcej się daje, intensywniej odczuwa i czeka z pozornie nieograniczoną cierpliwością. Jednak konieczne jest przyjęcie tej ulgi ze spokojem. Kiedy więź rodzi się z głębokiego i autentycznego źródła, nie wygasa wraz z upływem czasu czy odległością.
Wręcz przeciwnie, przekształca się, poddawana jest próbie, rozciągana do granic wytrzymałości, ale nie znika. Gdy ktoś usiłuje uciekać przed tym, co prawdziwe, samo życie dba o skonfrontowanie z tą ucieczką. Coś wkrótce pęknie w tej osobie, która się oddaliła. To nie negatywne złamanie, lecz niezbędne rozbicie masek. Ponieważ nadchodzi punkt, w którym udawanie, że ta więź nie ma znaczenia, staje się zadaniem niemożliwym. Pustka pozostawiona przez nieobecność waży znacznie więcej niż obawa przed zaangażowaniem. I właśnie tam zaczynają się rodzić niespodziewane działania. Nie dlatego, że wszystko zostało w magiczny sposób rozwiązane, ale ponieważ dusza nie jest już w stanie dalej ukrywać tego, co krzyczy w milczeniu. Ten przekaz nie ma na celu pobudzania do wymuszania sytuacji. Życie nie wzywa do goniących działań, nalegania ani doświadczania emocjonalnego wyczerpania w próbach przekonania kogoś. Przeciwnie, wymaga obserwacji i zaufania. A przede wszystkim, aby nie zdradzać własnej intuicji ze strachu przed stratą. Ponieważ jeśli wybór pochodzi z wewnętrznej prawdy, los odpowiada z jasnością. Lecz gdy wybór podyktowany jest przez strach i obawę, wszystko ma skłonność do stagnacji. Obecnie widoczne są dwie ścieżki. Z jednej strony można dalej wątpić w to, co się czuje, umniejszać znaki i próbować przekonać serce, że może lepiej odpuścić, zanim poniesie się większą szkodę. Ta droga wydaje się bezpieczna i logiczna, lecz powoli oddala od tego, co było przeznaczone do wzrostu i dojrzewania. Na drugiej ścieżce wybiera się trwanie z godnością, bez błagania o uwagę, bez wymuszania spotkań, lecz także bez zamykania serca na możliwość po prostu pozostawania w miejscu pełnym szacunku i wiary, pozwalając drugiej stronie przejść przez własny proces. Konsekwencją działania zgodnego z tą pewnością jest klarowność. Konsekwencją braku takiego działania jest powtarzanie bolesnych cykli, tych samych historii, tej samej pustki i tych samych pytań bez odpowiedzi. Życie powtarza lekcje nie jako karę, lecz jako formę nauczania, ponieważ wie, że w środku istnieje ogromna zdolność do kochania, ale również tendencja do znoszenia zbyt wiele, gdy nie należy tego czynić. To jest ulga, którą trzeba dziś usłyszeć. W tym procesie nie ma samotności. Napisz „prawda” w komentarzach, jeśli słyszysz tę wiadomość. Nie wyobraża się wszystkiego, co się dzieje. Trwają subtelne ruchy, które już się rozpoczęły. Wewnętrzne decyzje, które jeszcze nie pokazują się na poziomie materialnym, ale można je wyczuć na poziomie energetycznym. Los się nie spieszy, ale również się nie zatrzymuje.
A gdy nadejdzie dokładny moment, wszystko układa się w sposób, którego logiczny umysł nie może kontrolować. Ta osoba odczuwa nieobecność, nawet jeśli fizycznie obecni są inni. Czuje bezpośrednie ryzyko utraty połączenia, nawet jeśli udaje bezpieczeństwo. Ponieważ dusze połączone czymś większym nie są zastępowalne. Rozpoznają się nawzajem. A gdy jedna próbuje uciec, życie pokazuje jej wielokrotnie to samo imię, to samo wspomnienie i to samo uczucie. Kluczowe jest zwracanie uwagi na to, jak czuje się ciało i emocje. Nie ze strachu przed potrzebą natychmiastowych rezultatów, lecz ze spokoju płynącego ze świadomości, że to, co nadchodzi, nie rodzi się z chwilowego impulsu, ale z prawdy, która już dojrzała w ciszy. A gdy ten etap niepewności dobiegnie końca, zrozumie się, dlaczego nic nie wydarzyło się wcześniej, dlaczego konieczne było przebycie tej samotnej drogi i dlaczego to oczekiwanie było dozwolone przed działaniem. Lecz aby zrozumieć, dlaczego ta osoba ucieka przed czymś, czego tak bardzo pragnie, trzeba najpierw pojąć bitwę, która toczy się w jej cieniu. Coś, co psychologia głębi próbuje wyjaśniać od stulecia i co ujawnia prawdziwy powód stojący za jej niestabilnym zachowaniem. Aby naprawdę pojąć, dlaczego dystansowanie się występuje właśnie wtedy, gdy połączenie wydaje się najgłębsze, konieczne jest odwołanie się do wizji wykraczającej poza powierzchowność. Carl Jung, jeden z pionierów w badaniu ludzkiej psychiki, mówił o koncepcjach wyjaśniających z chirurgiczną precyzją, co dzieje się w umyśle i sercu tego, kto wybiera tworzenie dystansu. To nie brak miłości czy zainteresowania. Chodzi o znacznie bardziej złożone zjawisko psychologiczne i duchowe, znane jako efekt lustra oraz spotkanie z cieniem. Zrozumienie tego stanowi klucz do zaprzestania odbierania odrzucenia osobiście i rozpoczęcia postrzegania go jako symptomu procesu przebudzenia. To wyczerpanie energetyczne musi być autentyczne, aby zadziałało. Nie wystarczy zaprzestać pisania, jeśli umysł wciąż jest opętany i w ciszy wykrzykuje imię tej osoby. Energia nie potrafi kłamać, a niewidzialne połączenie przekazuje intencję stojącą za działaniem. Fizyka nieobecności wymaga, aby fokus rzeczywiście się zmienił, powracając do własnego centrum, troski o siebie i rozwoju. Gdy wibracja zmienia się z potrzeby na samowystarczalność, przekaz wysłany do wszechświata i do drugiej osoby niesie godność i wysoką wartość. Napisz godność w komentarzach, aby odzyskać swoją energię. A nie ma nic bardziej magnetycznego we wszechświecie niż istota, która czuje się kompletna sama w sobie i nie musi błagać o uczucie, aby poczuć się wartościowa.
W tym momencie druga osoba zaczyna doświadczać tego, co można nazwać objawami energetycznego odstawienia. Może próbować wywoływać małe reakcje, aby sprawdzić, czy nadal ma kontrolę, wysyłając mylące sygnały czy pokazując się przelotnie. To jeszcze nie są prawdziwe próby powrotu. To testy bezpieczeństwa, aby zobaczyć, czy lina nadal istnieje. Jeśli pozostanie się stanowczym i nie zareaguje impulsywnie na te okruchy, efekt na jej psychikę podwoi się. Potwierdzenie, że coś głęboko zmieniło się w dynamice, tworzy nową pilność. Bezpieczny grunt, po którym chodziła, zniknął, a teraz musi nauczyć się utrzymywać samą siebie lub znaleźć sposób na naprawę mostu, który pomogła spalić. Energetyczna pustka działa jako wzmacniacz prawdy. Bez hałasu pościgu i dramatu pozostaje czysta esencja uczucia. Jeśli więź jest prawdziwa, cisza jej nie zabije. Wręcz przeciwnie, sprawi, że zabrzmi z ogłuszającą wyrazistością. Fizyczny dystans przestaje być ulgą i staje się cichym torturowaniem. Druga strona zaczyna odczuwać trzewną potrzebę przywrócenia tego połączenia, nie dlatego, że jest do tego zmuszona, ale ponieważ jej własna dusza zaczyna łaknąć tej energii, którą wcześniej odrzucała. Uświadamia sobie, że wolność, której jak myślała szukała, czuje się pusta bez osoby, która nadawała tej wolności sens. To delikatny i potężny moment. Szale się wyrównały. Nie ma już prześladowcy ani prześladowanego. Są tylko dwie istoty, które stają wobec własnych prawd w ciszy. A podczas gdy utrzymuje się ta postawa zewnętrznego niedziałania, lecz wielkiego wewnętrznego ruchu, przygotowywany jest grunt pod następną fazę. Ponieważ jeśli cisza stanie się nie do zniesienia, a ego nie otrzyma już swojego zwykłego pożywienia, osoba ta będzie próbowała wypełnić tę lukę. Będzie próbowała się rozpraszać, szukać hałasu na zewnątrz, aby uciszyć hałas wewnątrz. Ale jak wkrótce zobaczymy, bardzo szybko odkryje, że gdy połączenie pochodzi z duszy, nie ma substytutów mogących na długo oszukać serca. W momencie, gdy prześladowanie ustaje, rozpoczyna się cicha, ale niszczycielska faza dla tego, kto zdecydował się odejść. Faza, w której rozproszenia przestają działać. Gdy energetyczna pustka się utrwala, początkowa reakcja tego, kto się oddalił, zazwyczaj nie jest natychmiastową kapitulacją, ale desperacką próbą unikania.
Ludzki umysł, skonfrontowany z niewygodną prawdą lub bolesną nieobecnością, instynktownie poszukuje znieczulenia. Na tym etapie bardzo powszechne jest, że druga osoba próbuje wypełnić powstałą pustkę hałasem, gorączkową aktywnością czy obecnością innych ludzi. To ostatni zasób ego, aby udowodnić sobie, że ma kontrolę, że może przetrwać bez tej głębokiej więzi i że decyzja o odejściu była słuszna. Zanurza się w pracę, intensyfikuje życie społeczne lub poszukuje powierzchownych rozrywek, które pozwalają nie myśleć, nie czuć, a przede wszystkim nie pamiętać. Jednak tutaj właśnie zachodzi nieuniknione zjawisko. Jeśli połączenie jest autentyczne, podczas gdy próbuje szukać w innych miejscach tego, co znajdowała tylko w tej szczególnej więzi, napotyka niewidzialny mur. Życie pozwala jej szukać, pozwala eksplorować opcje i pozwala próbować łączyć się z nowymi energiami, ale czyni to nie po to, aby kogoś karać, lecz aby pokazać przepaścistą różnicę między tym, co powierzchowne, a tym, co należy do duszy. Każda próba zastąpienia staje się bolesnym przypomnieniem tego, co zostało utracone. Ta osoba może chodzić na randki, poznawać nowych ludzi, rozpoczynać rozmowy z romantycznymi intencjami, czy po prostu szukać zewnętrznego potwierdzenia, ale zauważy coś, co uzna za głęboko niepokojące. Rozmowy wydają się puste, bez rytmu i głębi. Chemia, która płynie naturalnie w połączeniu dusz, nie może być sztucznie ustanowiona z kimś innym. Ta osoba znajdzie się siedząc naprzeciwko kogoś innego, być może kogoś, kto spełnia wszystkie logiczne wymagania, aby być dobrym partnerem. A jednak poczuje nie do zniesienia egzystencjalne znudzenie. Zauważy, że musi wymuszać śmiech, że musi zbyt wiele wyjaśniać swoje myśli, że nie istnieje ten telepatyczny komfort, gdzie wystarczyłyby spojrzenia, aby się zrozumieć. To, czego szukała jako przyjemnej rozrywki, paradoksalnie przemienia się w cichą torturę. Porównanie staje się nieuniknione i okrutne dla zastępców. Każda wada nowego spotkania podkreśla cnotę przywiązania, które zostawiła za sobą. Powierzchowność innych sprawia, że błyszczy głębia połączenia, które próbuje zapomnieć. W tym punkcie wymówki, którymi się posługiwała, aby usprawiedliwić ucieczkę, zaczynają brzmieć pusto. Mówiła sobie, że potrzebuje przestrzeni, że potrzebuje wolności, że może tam na zewnątrz jest ktoś lepszy lub prostszy, ale rzeczywistość pokazuje jej, że prostota czasem jest synonimem pustki, a wolność na nic się nie przyda, jeśli czuje się jak pustynia. Próba przekonania siebie, że czas wszystko wymaże, kończy się żałośnie. Zamiast wymazywać pamięć, dystans i nieudane porównania, ją polerują, czyniąc ostrzejszą i bardziej pożądaną.
Uświadamia sobie, że utrata tej więzi nie byłaby zwykłą stratą, lecz głęboką raną, która nie goi się rozproszeniami ani nowymi ulotnymi historiami. Gdy zewnętrzne rozproszenia zawodzą, cisza wraca ze zwielokrotnioną siłą. Wtedy rozpoczyna się to, co w tradycjach duchowych znane jest jako ciemna noc duszy, lecz zaadaptowane do psychologii oporu. Jest to okres wewnętrznego kryzysu, w którym obrony opadają. Ta osoba zaczyna tracić zdolność spokojnego spania. Noce stają się długimi scenami mentalnej debaty. Rozmowy, które się toczyły, powtarzają się wciąż na nowo. Momenty, gdy czuła się idealnie bezpieczna oraz momenty, gdy strach sprawiał, że się wycofywała. Zaczyna kwestionować własną narrację. Nie może już winić intensywności drugiej osoby, ani okoliczności, ani nieodpowiedniego czasu. Pozostaje sama ze swoją własną emocjonalną tchórzliwością, a to jest niszczące dla dumy. Duma, która wcześniej służyła jako zbroja, teraz czuje się jak klatka. Ta osoba chce się zbliżyć. Odczuwa fizyczny impuls, aby sięgnąć po telefon lub szukać spotkania. Lecz właśnie w tym momencie wewnętrznego wyczerpania rozpoczyna się cicha, ale nieustanna zmiana. Gdy ego pęka, ponieważ nie jest już w stanie dźwigać ciężaru własnych sprzeczności, coś prawdziwszego, bardziej uczciwego powstaje pod nim. Potrzeba pokoju. Nie zwycięstwa, nie kontroli, lecz pokoju w sercu. Tęsknota, którą tak długo próbowała stłumić, zyskuje siłę i przekształca się w klarowność, której nie można już ignorować. Uświadamia sobie, że żadna inna osoba, żadne rozproszenie i żadna ucieczka nie mogą wypełnić pustki, która jest dokładnie tym rodzajem połączenia, przed którym uciekła. A ta świadomość, jakkolwiek bolesna, jest początkiem gotowości do ponownego otwarcia się. I wtedy, niemal niedostrzegalnie, energia zaczyna się przesuwać. Myśli stają się łagodniejsze, serce mniej obronne. Nie dlatego, że strach zniknął, lecz dlatego, że dojrzała świadomość, że prawdziwe niebezpieczeństwo nie tkwi w bliskości ukochanej osoby, ale w próbie życia bez niej. W tej cichej kapitulacji rodzi się pierwszy prawdziwy impuls powrotu. Nie z winy, nie z samotności, lecz z głębokiej wiedzy, że to, przed czym uciekła, jest dokładnie tym, czego potrzebuje, aby znów stać się pełną. Napisz „pełnia” w komentarzach, jeśli akceptujesz swoją podróż. I to właśnie w tym punkcie, na progu między strachem a odwagą, przygotowuje się moment, gdy serce w końcu czyni to, co dusza już dawno postanowiła.